Hejka, witam was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Dzisiejszy film będzie odnośnie takiego Speech Competition, czyli dosłownie tłumacząc odnośnie takiego konkursu mowy, ale o tym wam powiem dokładnie za chwilę i mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Okay, więc ogólnie Speech Competition to jest taki a, konkurs, w którym są przeróżne kategorie, czyli na przykład musical, a możesz zrobić film krótkometrażowy, możesz recytować poezję, możesz zrobić jakąś prezentację odnośnie. Do, odnośnie danego tematu, możesz odegrać jakąś scenkę, no po prostu przeróżne rzeczy związane właśnie ze speech'em i możesz się zapisać do różnych kategorii, zazwyczaj ludzie biorą udział, zazwyczaj ludzie zapisują się właśnie do dwóch kategorii bo tak jest najlepiej, bo jednak no, wypada się przygotować, a jak też się zapiszesz do wszystkiego, no to nie ukrywam, że będzie ciężko i ogólnie jak to wygląda? To jest coś takiego, że właśnie zapisujesz się do swojej kategorii i potem prezentujesz o danej godzinie to, co chcesz prezentować właśnie i prezentujesz to przed jury i osobami na widowni, które po prostu mogą wejść i sobie oglądać. Niestety nie można tego nagrywać, więc... No niestety tego nie nagrałam, ale też rozumiem, bo to jest dodatkowy stres dla osób przedstawiających, ale generalnie to jest coś takiego, że głównie ciebie interesuje jury, które może przyznać, przyznać ci, tak jakby, ocenę. Mogą ci przyznać jeden, dwa albo trzy. Jeśli przyznają ci jeden, to znaczy, że bardzo mi się spodobała twoja prezentacja i przechodzisz do następnego etapu, jakim jest State Speech Competition, czyli że już konkurujesz ze wszystkimi szkołami z danego stanu. Tak, bo w pierwszym etapie to jest tak, że jednak konkurujesz z tymi szkołami, które są tak bliżej ciebie i tak dalej. Tak, maks 2 godziny drogi od twojej szkoły. Więc tak. Jeśli dostaniesz dwa, to znaczy, że no trochę ci zabrakło i niestety nie przechodzisz dalej, no ale i tak nic się takiego nie stało. No i z trójką to znaczy, że coś ci tak totalnie poszło raczej, że tak powiem fatalnie no i że no wiadomo, nie przechodzisz dalej tylko też wam powiem, że w jury tam jest na tyle miłe, że żeby dostać trójkę to naprawdę musisz spierdzielić całą swoją prezentację bo słyszałam, że w tamtym roku dziewczyna która się bardzo zestresowała, wyszła, e, chciała prezentować, ale się popłakała i po prostu wyszła i też nie jestem pewna, czy dostała trzy bo ktoś mi tam chyba powiedział, że dostała i tak dostała dwa albo dostała trzy, no ale to już widzicie na jakim poziomie musi być ta prezentacja więc żeby dostać trzy to już naprawdę Trzeba coś takiego zrobić taką porażkę totalną. Yy, a tak to, to w najgorszym wypadku dostaniesz dwa. Czyli to jest tak jakby ocena 1 to, że przechodzisz dalej, a ocena 2 to, że po prostu trochę Ci zabrakło i niestety nie przechodzisz dalej. Ogólnie to, po co ludzie to robią? Ja wzięłam w tym udział bo dla mnie to uważam, że to jest duże doświadczenie. Widzisz jak to wszystko wygląda, fajna sprawa. Możesz poznać wiele nowych osób, możesz się dowiedzieć czegoś innego. My też byliśmy w innej szkole, więc też przy okazji mogłam zobaczyć jak wygląda inna szkoła i tak dalej. Więc naprawdę cieszę się, że wziąłam w tym udział. siebie też biorą w tym udział, wiadomo, że dla własnego kształcenia się i tak dalej. Ale też biorą w tym udział, ponieważ jak wiecie, jeśli chcecie iść do koledzy w USA, to wiadomo, że oni tam patrzą na Twoje oceny i wyniki z testu, ale jednak też patrzą na Twoje aktywności i w czym brałeś udział, w Twoich osiągnięciach. I naprawdę wydaje mi się, że to jest nawet bardziej brane pod uwagę niż Twoje oceny i wyniki. Um, dlatego ludzie w tym biorą udział, bo to bardzo fajnie wygląda w papierach, jeśli do koleży czy coś takiego, a poza tym właśnie jest to dodatkowo bardzo duże doświadczenie. Mm. To It's not for me. I'm dying. Hej? Ja, we go inside bus. Ok. <laughs> Jesteśmy już w busie i jest strasznie znowu z swoją kawę i mamy sorry Jedziemy teraz około pół godziny na miejsce. This is It's Kendra. You already know her. And yes. This is Dustin. <laughs> is that Bradley in the back? <laughs> and Bradley. Bradley. <laughs> <laughs> Bradley's the Russian. He's like, he's like what the? Heck? jest mega silno. You know, cool. Dostaliśmy nasz plan, pro, uh, jakby nasz program dnia. Ja będę, ja mój pierwszy występ jest o 1.21 a drugi o 4.05 Powiem wam, że ja nie wiem, co ja tu robię, bo ja w ogóle nie jestem przygotowana. Kendra, co are you going to do today? I will be doing storytelling, or yeah, at two and then poetry yeah. at 3.45 Kendra? I entered a national contest so all of America entered contests and won and she won it's like her poetry is just like the best in the world I suppose. oh it's so cold and I'm it's so freezing. stressful. I'm so nervous because I'm I'm not prepared at all. oh you go fine no I will not Okay. see you guys stay there Hi vlog. Say hi to my blog. Wow. hi to my Hello. Yes. Uh, yes. yes. <laughs> what are we going to do? We're gonna do tic tac toe American style. <laughs> On his purple hands. God, <laughs> oh, this is so. Uh, you can win it. No, oh, shut Shout out. Oh. You can't. I won. I won. No. You could have uh. won, dude. <gasps> you're uh, <laughs> Oh, you failure. Your mom's going to lie. Yeah, my mom's going to disown me. <laughs> no. Oh it's yeah, okay. I forgot you're logging. You Aloha. Aloha. Um Oh, you can say okay. Sweaty. If you want to say like hi, yeah? in Polish, you have to say chaste. Chase. Oh. "Chais." Aloha. <laughs> Don't you also, no. yeah, don't you also kiss on the cheek or something? <laughs> yeah. Mm -hmm. like, high five like, hey, oh, man. Yeah, sweetie, we high five. Or just like high, I, hi. hi I don't high five. I fist bump. Here, I'll tell you what that is. Boom. Fist oh. bump. No, sweetie, you gotta high five. That's where it's at. I don't like high fives. Uh, yeah, put your phone on. Hey, down. man. Oh, it's <laughs> one <laughs> of those. Ah, <laughs> uh, <laughs> I like that. Okay, <laughs> see you guys later. My dog. <laughs> Again, sorry. <laughs> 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 Okay. To jest hot dog, jedna z głównych rzeczy, na które dodajemy keczup. Pizza nigdy nie będzie jedną z nich. To jest szaleństwo. Ty ludzie jesteście długi. Właściwie nie próbowałem tego. Ja zapisałam się do dwóch kategorii. Zapisałam się do prezentacji. Ja zrobiłam prezentację o Polsce. I zapisałam się do solo musical, w którym śpiewałam Kolorowy wiatr z Pocahontas. Uh, tylko, że właśnie po angielsku i to zaraz też wam powiem. No i tak, na początku się jakby nie stresowałam, ale jak przyjechaliśmy do tej innej szkoły i zobaczyłam, jak wszyscy ludzie się przygotowują do tych swoich pokazów i tak dalej, to już mi tak serce zaczęło bić, że żałowałam, że, że bardziej tego nie ogarnęłam i że wcześniej nie wzięłam się bardziej do roboty, tylko tak wszystko na ostatnią chwilę, więc już zaczęłam się stresować. you want to go one way while a co-worker named bob strongly disagrees. you, a, present your position, listen to the other side, then fashion a workable compromise, or b, punch bob. number two, your favorite team is about to win the championship, but at the last second, victory is stolen away by terrible referees. whining? girl, whining? No, whining? oh, whining? No? oh, wow. couple goals. have luck. be on the block. what do you want me to say? Hello. Um, I can say some bad words in Polish. No, it's, this vlog will be family friendly. Okay, uh, family friendly. So, um, tell them about the time you caught a bird. Yes, piękna. What does that mean? You are beautiful. Yes, Nati, yes, yes, Natiša. Did I get it right? Did I? Yes, yeah, sure, how do, it was say, how do you say good luck again? I forgot. How do you say Charlie? Oh, okay, Charlie. Yeah. Charlie. Like Charlie, oh, like a name, Charlie. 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 It's char He's and how do you say good luck? Povo. Povo. Zhenya. Povo Zenya, Charlie. Oh! You like the show? Povo I Zane, love. Zane, it. Yeah. Oh, good luck, Charlie. Yeah. She's the best. Erika. Erika being the boss. We're at solo speech. No contest. one cares about Erika. Solo speech contest, and I went for storytelling, and I got a one. Yeah. We're on the No, ale przejdźmy do pierwszej prezentacji, czyli prezentacji o Polsce. Ogólnie to ja miałam pokaz slajdów, w którym nie mogło znajdować się za dużo tekstu, bo oni też bardzo na to patrzą. Miałam 6 minut czasu prezentacji. Więc to był dodatkowy stres, bo, no, bo wiecie, że angielski to jednak nie jest mój rodowity język, więc no, to był dodatkowy stres i takie wiecie, jakbym się jąknęła i tak dalej, to mi upływa ten czas, więc dla mnie to było takie, że no ciężko, będzie ciężko. Ale jakoś pół godziny przed moim przedstawieniem tej prezentacji ja już tak się w ogóle zestresowałam i tak mówiłam, że nie, no ja nie chcę tam iść, że po prostu zaczęłam płakać no bo ja mam także jednak jak się stresuję to czasami sobie po tylko płaczę. No i zaczęłam płakać i poszłam do mojej nauczycielki, czy mogłaby mi jeszcze pomóc tak wszystko przećwiczyć jeszcze raz i tak um, bardziej się do tego przygotować. No i moja super nauczycielka siedziała ze mną. Pół godziny robiliśmy tą prezentację, pomogła mi znaleźć jakieś inne słowa, żeby zastąpiły inne słówka, żeby to zajęło mniej czasu, żeby tak było bardziej wszystko zorganizowane i tak dalej. I ostatecznie i ostatecznie to mi bardzo pomogło, bo weszłam do sali, wiadomo, że stresowałam się niesamowicie, zwłaszcza, że to była widownia, no i wiadomo, że jednak w speech competition raczej biorą udział osoby, które są pełnoprawnymi uczniami high school, a nie tylko exchange studenci, ale, ale, ale postanowiłam, że spróbuję. No. I ostatecznie poszło, powiem Wam, ostatecznie pochwalę się Wam, że poszło mi dosyć dobrze. Nie zacięłam się, już jak zaczęłam mówić, to mi tak ten stres opadł, bo wiedziałam, że już ludzie wiedzą, że nie jestem z Ameryki, że są bardziej wyrozumiali, że właśnie tak słuchają, że ich to interesuje, o czym mówię. I naprawdę poszło super. Dostałam właśnie jedynkę, czyli przyszłam do następnego etapu. Teraz Wam wstawię takie urywki tej mojej prezentacji. Naprawdę Wam szybko teraz tą prezentację, którą ja miałam. Um... I miałam na to właśnie 6 minut, i dlatego nie ma za dużo tekstu, bo jednak nie można było. To są największe miasta w Polsce. Tu jest, że język polski jest bardzo trudnym językiem. No, tak szybko wam pokażę. Na czerwono są zaznaczone te rzeczy, których nie można robić w Ameryce, jak skończysz 18, a na czarno jest pokazane to, co jest akurat w Polsce możemy robić, i w Ameryce też możemy robić, jak skończymy 18. No, to tutaj tak wszystko mówiłam o przedmiotach, o tym, co trzeba i tak dalej. Wiecie o co chodzi. Tu dałam taki slajd, że w Polsce jednak jak idziemy do szkoły czy coś, no to zazwyczaj z przyjaciółmi się witamy tak, że nie wiem, buziak w policzek, albo takie high five przytulas i tak dalej, bo w Ameryce jednak tak nie robią, przynajmniej w mojej szkole. Tutaj jest ten słynny slajd, a, który każdy zareagował, jakbym coś im zrobiła. No, tutaj tak dałam sobie, co zazwyczaj robimy z przyjaciółmi. tu wiecie, ja też mieszkałam tam w małym mieście, więc dla nich na przykład takie rzeczy to jest takie wow. Jakbym chodziła pewnie do jakiejś dużej szkoły, to dla nich to by było normalne. Tu mówią o naszym, że my możemy prowadzić od 18 lat, bo oni tam mogą wcześniej, ale powiedziałam, że to nie kłopot, bo mamy transporty różne. No i takie krótkie, więcej tam mówiłam jednak niż pokazywałam. No i właśnie musiałam zrobić dodatkowy slajd o pizzy z ketchupem, bo wiem, że właśnie dla tych Amerykanów to jest po prostu coś dziwnego i chciałam pokazać, że dla nas to jest totalnie normalne. Jak Przeszłam do tego slajdu, to wszyscy ludzie na widowni i zrobili takie miny, jakbym po prostu, nie wiem, jakbym coś im zrobiła, naprawdę, ja powiedziałam takie, że spokojnie, ja wiem, że to źle dla was brzmi, ale to jest naprawdę dobre, tylko musicie tego spróbować. No i tam się zaczęli śmiać i tak dalej, ale... Ale no... No, i jak wyszłam już z tej salki, a po prezentacji, to zaczepiło mnie takie państwo, którzy mi powiedzieli, że ok temu albo dwa lata temu odwiedzili Polskę, byli w Krakowie... I powiedzieli mi, że bardzo fajna prezentacja, że bardzo mi się podobała i że Kraków też piękne miasto, że Polska w ogóle bardzo fajnie wspominałem ten wyjazd i tak dalej. Więc sobie jeszcze z nimi tak chwilę pogadałam i powiedzieli, że naprawdę, że, że fajnie mi to wyszło. Ja miałam takie, o, weź, no wiesz, się miałam takie, że dzięki. No, także było, było mi naprawdę bardzo też miło, jak mi tak mówili miło, no jednak to jest zawsze miłe i takie wsparcie, że wiesz, że jednak zrozumieli i że, i że poszło ci dobrze także tak Okej, okay, właśnie ja jestem po swoim pierwszym jakby występie, czyli robiłam prezentację o Polsce i ja, ja w ogóle jestem cała czerwona, bo się strasznie stresowałam w ogóle płakałam przed tym występem bo jakby to jest tylko prezentacja o Polsce i w sumie nic nie znaczy, ale ja po prostu się stresuję zwłaszcza, że wiecie, wszystko tak po angielsku przed Amerykanami no to ja mam takie coś, że każdy z mnie będzie oceniał i tak dalej zwłaszcza, że tam jest jury, który musi oceniać ale powiem wam, że było dobrze ja, jakoś tak mnie pozytywnie odebrali, więc w sumie dobrze zobaczymy zaraz jak punktacja i teraz się uczę do mojego solo musical bo zaraz też będę występowała także ja nawet jeszcze nie umiem tekstu, więc słuchajcie, to będzie jakaś żenada ale, oh well, No i co, na razie nie jest tak źle, ale zobaczymy. W ogóle do mojej prezentacji o Polsce musiałam spiąć włosy, bo jak ja się stresuję, to zawsze robię wiecie, Coś takiego. Mm, mm, mm. Musiałam spiąć włosy, bo um, moi nauczyciele mi powiedzieli: że Stop, it, stop! St przestań to robić, bo, bo nie ma co się stresować. Ja wiem, że nie ma co się stresować, ale już po wszystkim, po prezentacji, a teraz. Um, Czekamy na punktację i zobaczymy, czy zdąży się nauczyć. Jak się nie zdąży nauczyć, to po prostu będzie słabo, ale, ale cóż. I też słabo, bo no, nie można tam nagrywać, w sensie nie można nagrywać tych wszystkich pokazów i tak dalej. Więc tak, ten vlog, wiecie, taki znowu chaotyczny, ale po prostu no, nie można nagrywać, więc też nie będę nagrywać, ale, ale tak, także do zobaczenia później. Na serii gimnastycznej w sumie każdy teraz sobie ćwiczy, więc jest dużo osób, więc ja znalazłam takie swoje jakby miejsce, więc to jest chyba szatnia dla chłopaków, tak, to jest męska szatnia, więc na razie nikogo nie ma, więc sobie tu poćwiczę, póki mam czas. Moją drugą prezentacją był solo musical, w którym właśnie śpiewałam ten kolorowy wiatr z Pocahontas. Tylko, że ja znam na pamięć totalnie polską wersję, bo jednak to jest dzieciństwo i tak dalej, ale miałam problem e, z tekstem po angielsku I dlatego też przez to, że bardziej się zestresowałam prezentacją, bo jednak wiedziałam, że muszę więcej tam mówić i muszę więcej w to pracy włożyć i tak dalej To totalnie nie zajęłam się tym musicalem, w sensie ani nie poćwiczyłam, ani nic i jakoś godzinę przed moim występem e, zaczęłam ćwiczyć z moim drugim nauczycielem, który bardzo mi pomógł, ale właśnie e, do tego dowodem, jeśli chodzi o solo musical, to ja się zapisałam, bo e, no lubię śpiewać, no, nie ukrywajmy. Tylko, że w tym dodatkowo nie chodzi tylko o to, żeby ładnie zaśpiewać, ale też chodzi o to, żeby gestykulować, żeby pokazywać o czym śpiewasz i tak dalej. Jeśli znacie piosenkę kolorowy wiatr, to wiecie, że Pokahontas właśnie śpiewa do tego ziomka i tam śpiewa o tej naturze i tak dalej, więc ja e, musiałam, jedyne z czego mogłam korzystać, to było krzesło, więc wzięłam krzesło na środek sceny i udawałam, że to jest ten ziomek i do niego śpiewałam, a też nauczyciel mi powiedział, że jak śpiewam o tym, bo właśnie, że ten wiatr jest jakiś kolorowy, czy coś, to muszę tak rękami robić. I wiecie, ja mam problem, moją dużą Barierą jest takie mm, zagranie ciałem i takie ruszenie się, bo ja zazwyczaj stoję jak chłoda po prostu zżera mnie stres. Ale dobra. Też miałam problem z tym, że totalnie nie nauczyłam się tekstu I miałam tylko godzinę, żeby nauczyć się tekstu, żeby tam popracować nad tymi gestykulacjami i tak dalej A no jednak godzina to wbrew pozorom to naprawdę jest bardzo mało czasu Dodatkowo, że jeszcze głównie masz nerwy i stres w sobie, więc ciężko ci tak, wiesz, do rzeczy i wszystko, wszystko sobie tak elegancko zapamiętać i tak dalej Więc ja miałam z tym duży problem No i jakieś 5 minut przed tym solo musicalem zapytałam się mojego nauczyciela czy proszę, czy ja mogę naprawdę z tego zrezygnować Bo ja nie dam rady i ja wiem, że ja się upokorzę I naprawdę się tym stresowałam Zwłaszcza, że mój, e, że mój Solo musical był ostatnim Chyba takim e, pokazem w tym dniu Więc no, widownia już była dość spora Więc ja już totalnie mówię, że nie, no nie ma opcji Ale mój nauczyciel był taki, że, że potrafił tak zagrać, jakby na psychice, żeby dojść do ciebie i żeby, i żeby nikt Cię nie poddawał. Dlatego on mi powiedział tak, że jasne, że mogę zrezygnować, że on, on przecież nie może mnie zmusić do tego, żebym coś pokazała, czy a, żebym tam wyszła i zaśpiewała. E, tylko tak mi powiedział, tak, no, no tak, tak mnie zrobił troszeczkę, że tak powiedział, a, że. Ale pomyśl tak, jak to zrobisz, nawet jak to schrzanisz, to i tak będziesz siebie dumna, że to zrobiłaś. A jak się poddasz to nie będziesz miała doświadczenia. Będziesz miała w głowie, że, że się jednak poddałaś i że tego nie zrobiłaś. No i jednak, no wiecie, tak, tak nie pamiętam już do końca, co mi powiedział, ale tak mi powiedział, że zagrał mi na tej psychice, że po prostu wstałam i powiedziałam, że... bo już miałam 5 minut, więc już nie miałam czasu jeszcze raz przećwiczyć, więc powiedziałam, że no dobra, to idę. No i wstałam, no i poszłam tam. No i widziałam, że on się cieszył pod nosem, że dał radę mnie przekonać, ale ja... No nie, no nie. Weszłam do sali, to dodatkowy stres, bo zobaczyłam to widownię, że było bardzo dużo osób. No i tak, e, zaczęłam śpiewać pierwszą zwrotkę. No i jak doszło do refrenu, to po prostu totalnie się zacięłam i zaczęłam stać na środku tej sceny, i zapomniałam tekstu. I um, przeprosiłam chyba ze 100 razy totalnie powiedziałam, że tak zasłoniłam się ręką, i powiedziałam, że. O, oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I powiedziałam, I'm sorry chyba ze 100 razy, aż mój nauczyciel wstał z widowni i powiedział, że dobra Ola, już dość przeproszenia, już starczy. I zapytał Jiri, czy jest szansa, żebym zaśpiewała to jeszcze raz, tylko że z telefonem w ręce, żebym miała tekst. No i wiadomo, że Jiri jest, no było bardzo miłe i się zgodziło. E, tylko, że no wiadomo, że już nie dostanę na pewno jednego punktu i nie, nie przejdę dalej, bo to już jest e, duży błąd, więc, e, więc po prostu nauczyciel e, zapytał się, żyli tylko dlatego, żebym po prostu, żebym dokończyła to, co zaczęłam. Jak to się stało, więc dokończyłam to, co zaczęłam e, i koniec końców, gdy wyszłam już z tej sali, gdy już było po wszystkim, to bardzo mi było miło przez to, że mm, ludzie zamiast mi mówić, że no wiecie, tak, no czasem się tak mówi że haha, ale odwaliłaś, czy coś takiego to każdy zaczął mnie przytulać i mówi, że super wyszło i tak dalej moi nauczyciele do mnie podeszli i powiedzieli, że są ze mnie naprawdę bardzo dumni, że się przełamałam, że jak zaczęłam to skończyłam, że dałam radę wystąpić jeszcze raz tylko, że z telefonem i że tak się nie poddałam i takie słowa tak jakby we mnie wzbudziły coś takiego, że w sumie koniec końców ja też byłam sobie siebie dumna, że się ostatecznie nie poddałam, I też dało mi taką lekcję życiową, że jednak warto walczyć do końca i się nie poddawać, nawet jeśli nie zawsze wszystko wyjdzie, to i tak taka satysfakcja w was jest totalnie czymś pięknym I, i to mi dało większe szczęście, wiecie, to że, się, to, że się nie poddałam i to, że zrobiłam coś jeszcze raz To um, tak mi otworzyło oczy bardziej niż jakbym dostała jeden punkt i przeszła dalej, wiecie o co chodzi oh Guys, <laughs> that was like the most embarrassing in my life, probably <laughs> Okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. <laughs> Tylkoż. <Tupid cushion. laughs> Zobaczcie, ostatnio graliśmy bardzo ważny mecz z tą szkołą, gdzie teraz jestem. I uh, jeśli chodzi o naszą szkołę, to my jesteśmy Bulldogs. Polscy to zrobili. Beat those Bulldogs. Good luck. I don't like this idea. That's mean. Beat those Bulldogs. Yeah. O, oh, there is another one. Beat those Bulldogs. Jeez. So cute. Two drillies from me. <laughs> Such an <long> old message. <laughs> Emma. Say hi. <laughs> Się z tej prezentacji dostałam jedynkę i że niby przeszłam dalej i tak dalej Ale potem też ten drugi etap został odwołany z powodu koronawirusa A już się tak, już wiecie, już się tak otworzyłam Już miałam sobie takie, że a, jeszcze popracuję nad tą prezentacją i może fajnie wyjdzie i może jeszcze w tym stage'ie dostanę jedynkę i przejdę jeszcze dalej Chociaż to już w ogóle, to już jest tak ciężko, że wiadomo, że bym nie przeszła Ale miałam już taki totalny luz, takie, że zrobiłam to jeden raz, to już mogę to zrobić z 10 razy więc, e, więc tak ogólnie uważam, że to była super przygoda i mega się cieszę, że wziąłam w tym udział, pomimo stresu, nerwów i tak dalej, to jeszcze miło bardzo spędziłam czas ze znajomymi, bardziej się z niektórymi poznałam, zbliżyłam się do niektórych zobaczyłam jak to wszystko wygląda zobaczyłam naprawdę jak ludzie w tak młodym wieku są uzdolnieni, bo to były przeróżne występy, jakieś, świecie właśnie te teatrzyki, jakieś takie fajne filmy krótkometrażowe jakieś właśnie te musikale, gdzie ludzie śpiewają, robią coś ze swoim ciałem, więc to naprawdę było super. Jedyne czego żałuję to, że nie można tego było nagrywać, bo rozumiem, że to jest dodatkowy stres dla przedstawiających, ale uważam, że warto to by było Wam pokazać, bo naprawdę fajna sprawa. Tak, więc po tym całym, po wszystkich występach i tak dalej wróciliśmy do naszego miasteczka i moja kendra, za którą tęsknię po prostu jak szalona, przyszła do mnie na noc. the job <laughs> How is your, How is your I love you. I love you. <laughs> <laughs> yeah, I was like so many skills that make for this My eyes. It's like a golden hour. No, it's not really golden hour though. Yeah. It's okay. Okay. I have to find out. I'm just telling you, I can't. Yeah. I didn't get my orientation done again. Kendra? Oh, wait, you can go to the Saturday. Kend with Jeez. why. Stop, <laughs> oh, <I'm> so sorry. When we were young, oh, we did enough. When it got cold. że was nie zanudziłam na śmierć i że filmik wam się spodobał i że widzimy się w następnym filmiku także buziaki i do zobaczenia Because that was so bad It, was not bad. It was terrible though. to admit it.